What's that? Uh, hey, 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 let's talk. Hey, bro.
Fuck off this march, right? I'm the organizer. Fuck, get the fuck out!
Go, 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 go.
Fuck you, Nazi scum! Fuck you, Nazi scum!
Jesteśmy otwarci na dialog. Jesteśmy faszystami, tutaj są media akredytowane, mamy... Słuchajcie, panowie! Jesteśmy... You're the fascist, who's the fascist? Are you intimidated? You're fascist! You're fascists! Jak ktoś z panów by chciał porozmawiać spokojnie, zapraszamy na wywiad. Dobrze, mamy akredytację. And you look stupid. Look at you. Look at, look at the state of you.
W tym roku Marsz Niepodległości obił się bardzo szerokim echem w zagranicznych mediach, a ilość dezinformacji na jego temat była szokująca. W Wall Street Journal pojawił się artykuł prezentujący niesłusznie baner sprzed dwóch lat, który został wywieszony w Poznaniu z napisem Pray for Islamic Holocaust jako jedno z oficjalnych haseł marszu. Były rzecznik Hillary Clinton, Jesse Larrick, na podstawie tego artykułu napisał na Twitterze o sześćdziesięciu tysiącach nazistów maszerujących w Warszawie. Jego tweet otrzymał ponad osiemnaście tysięcy lajków. Guy Verhofstadt, szef frakcji liberałów w Europarlamencie, mówił podczas debaty, że tysiące faszystów, neonazistów i zwolenników supremacji białej rasy przemaszerowało trzysta kilometrów od Auschwitz. Na pierwszej stronie New York Times pojawił się artykuł profesora Jana Grossa pod tytułem Poles Call for Pure Blood Again. Można tam było się dowiedzieć, że uczestnicy marszu obnosili się z symbolami białej rasy, wrzeszczeli Sieg Heil oraz Ku Klux Klan. Generalnie dziesiątki mediów napisało o białych nacjonalistach maszerujących w Warszawie i zazwyczaj obrazowały swoje artykuły zdjęciami kilku krzyży celtyckich, które faktycznie były obecne na marszu, oraz zdjęciami transparentów Biała Europa braterskich Narodów i Europa będzie biała albo bezludna. Te hasła i banery, transparenty zostały słusznie potępione przez organizatorów marszu oraz środowiska prawicowe, a i nawet rzecznik prasowy Młodzieży Wszechpolskiej Mateusz Pławski stracił swoje stanowisko za swój komentarz o separatyzmie rasowym. Biorąc pod uwagę, że marsz szedł pod hasłem My chcemy Boga, warto tu przypomnieć słowa naszego papieża, świętego Jana Pawła drugiego. Każde prawe sumienie musi zdecydowanie potępiać rasizm gnieżdżący się w ludzkich sercach czy w jakimkolwiek środowisku. Niestety przybiera on wciąż nowe i nieoczekiwane postaci, obrażając i poniżając rodzinę ludzką. Rasizm to grzech, który stanowi wielką zniewagę Boga.
Media prezentują całość marszu na podstawie ekscesów i haniebnych sloganów i transparentów mniejszości. Jest to nieuczciwe intelektualnie oraz obraźliwe dla większości uczestników marszu, którzy są tam po to, by świętować odzyskanie niepodległości, idąc ulicami naszej stolicy w morzu biało-czerwonych flag. Te parę haniebnych haseł wizerunkowo wyrządziły wielką szkodę. Ta mniejszość skutecznie zdyskredytowała większość, skrzywdziła wizerunek nie tylko marszu, ale i całej Polski i Polaków. Pokazała też słabość P R-ową naszego rządu, brak umiejętności poradzenia sobie z kryzysem wizerunkowym. Jest to lekcja więc nie tylko dla organizatorów marszu, którzy muszą skutecznie zwalczać przejawy rasizmu na marszu, ale i lekcja dla naszych władz. Marsz został niesamowicie skrupulatnie zanalizowany w mediach, ale co ciekawe miała miejsce też inna manifestacja tego dnia, która została de facto medialnie zignorowana. Mianowicie chodzi o demonstrację antyfaszystowską pod hasłem Za wolność waszą i naszą. Była zorganizowana przez koalicję antyfaszystowską Zmowa Powszechna, w skład której wchodzi naście różnych organizacji. Na demonstracji ich były też widoczne flagi KOD-u, Partii Razem, Zielonych, Pracowniczej Demokracji, L G B T Q I plus, Antify oraz Żelaznego Frontu. Widniała też flaga trzynastej Brygady Międzynarodowej imienia Dąbrowskiego, Brygady Polskich Ochotników walczących po stronie republikańskiej wojnie domowej w Hiszpanii. Warto zaznaczyć, że była to brygada organizowana i nadzorowana przez Komintern, czyli Międzynarodówkę Komunistyczną, założoną jeszcze przez Lenina. Przykre jest to, że te osoby, zamiast wyjść na ulicę jedenastego listopada świętować odzyskanie niepodległości, idą protestować to, że inni świętują. Warto więc przeczytać opis ich wydarzenia na Facebooku. Tu parę ciekawszych fragmentów. Rząd PiS otwarcie romansuje z polskimi faszystami z O N R i M W, umacnia państwo policyjne i zbroi paramilitarne bojówki obrony terytorialnej. Fala nienawiści wobec uchodźców skutkuje nieustannymi pobiciami i zastraszeniami w całej Polsce. Ministrowie głoszą dziś poglądy, które dotąd słyszeliśmy od neofaszystów na ulicach. Kto próbuje stawić im czoło, naraża się na procesy polityczne albo przemoc fizyczną. Faszyzm znormalniał, stał się przezroczysty. Gdy prawica sieje na ulicach terror, ślini się do wizji ponownego otwarcia Auschwitz i znów wybiera z bronią do lasu poćwiczyć czystki etniczne, przeciwstawiamy jej nasze tradycje. Powstrzymam się od komentowania tych fragmentów, tego zaproszenia na to wydarzenie, bo wydaje mi się, że same za siebie wystarczająco mówią. Nie neguję praw tych osób do maszerowania, wręcz przeciwnie, cieszę się, że wykorzystują swoją wolność słowa i wolność zgromadzeń. Tym bardziej tych wolności i praw im nie neguję, mimo iż mam świadomość, że niektóre z tych osób by chciały delegalizacji Marszu Niepodległości, a więc chciałyby zanegować mojego prawa do wolności zgromadzeń. Udałem się tam z ekipą z Anglii, żeby nagrać kilka wywiadów z różnymi z manifestujących. Przeważna większość maszerujących to byli po prostu spokojni obywatele polscy o innych opiniach i przekonaniach niż ja. Było i tam zresztą kilku moich znajomych.
Ironiczne było widzieć flagi partii Razem, a kilkanaście metrów za nimi transparent z hasłem Komuno nie wracaj. Warto zaznaczyć, że feministka i filozof profesor Magdalena Środa o tej partii powiedziała: lubię marksistowski, czysty ton programowy tego młodego ugrupowania. A sam współzałożyciel partii Razem, Adrian Zandberg, był kiedyś sfotografowany w koszulce z Karolem Marksem. Oprócz przewagi spokojnych ludzi byli też zamaskowani działacze Antify i Czarnego Bloku. Tych osób było według mnie wszystko razem na demonstracji około dwustu. Z niektórymi działaczami tego ugrupowania miałem przywilej porozmawiać przez chwilę. I tu jest nagranie tego naszego spotkania.
Hey, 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 let's talk. Hey, bro.
You fuck off this march, right? I'm the organizer.
Here we have funnily dressed, funnily dressed people. Where's your diversity? Where is your diversity? You're all white. You're all white. All I see is white men. All I see is white men. All I see is white men.
Fuck you! Fuck you! Nazi scum! Fuck you!
Gdzie wasza różnorodność, panowie? Gdzie? Gdzie? Żadnych czarnych...
Lads, will anyone talk? Will anyone talk? Will anyone speak?
My, my jesteśmy... My
Will anyone speak? Will anyone speak?
Z faszystami się nie rozmawia, wypierdalaj.
Jesteśmy faszystami.
You look, you look like fascists. You look like fascists.
Panowie. Who are the fascists? Who's the fascist? Jesteśmy otwarci na dialog.
Z faszystami się nie rozmawia, wypierdalaj.
Nie jesteśmy faszystami, tutaj są media akredytowane, mamy... You look like fascists. Panowie. Jesteśmy gotowi. Who are the fascists? Who's the fascist?
Are you intimidated yet?
Yeah, I am doing.
Zadajemy pytanie akredytacji medialnej. Zadajemy
Take your mask off.
Gdzie była debata, jak ludzi podpala? Gdzie była kurwa debata wtedy? Pytam się.
Nie ma debaty. Nie dajcie się prowokować! Nie dajcie prowokować się!
Take your mask off! Take your mask off!
To jest pytanie, dostajesz odpowiedź.
Take your mask off!
Gotowy, kurwa, Razem!
Take your mask off!
Dobra, wycofać, to nie ma co dyskutować. Oni na to tylko czekają.
Take your masks off! You look like fascists! And you're all white! You're all white men! You're racist! You're all racist! You're racist! You're racist! You're fascists! You're fascists! Look at you, you're fascists! You're fascists!
Jak ktoś z panów by chciał porozmawiać spokojnie, zapraszamy na wywiad.
You are fascists!
Dobrze, mamy akredytację.
And you all look stupid. Look at you. Look at look at the state of you. How embarrassing! Imagine coming out like that and acting like that. Dobra, ej, chodź! Take your mask off. Take your mask off. Take your mask off. You're cowards. You're a coward. Take your mask off.
Przemoc w państwie Językowa.
Take your mask off. Why are you hiding? Why are you hiding your faces?
Sorry, mate. Cheers.
You're out hard.
Dobra, z kurwami się nie rozmawia.
Chciałbym to nagranie szybko skomentować. Po pierwsze, nie oceniam wszystkich osób na tej manifestacji przez pryzmat tych kilku działaczy. Dlatego też uważam, że i oni nie powinni oceniać Marszu Niepodległości przez pryzmat tych kilku obecnych rasistów. W kontekście tego, że ci działacze identyfikują się z flagą Antify, warto zaznaczyć, że działania Antify zostały ostatnio określone przez Department of Homeland Security w Stanach Zjednoczonych za domestyczną przemoc terrorystyczną. Niemniej nie oceniam całego marszu antyfaszystowskiego przez pryzmat tych dwustu zamaskowanych i skrajnie lewicowych mężczyzn. Trochę kontekstu chciałbym dać co do osób, które ze mną były. Byli to dziennikarze Rebel Media, głównym z nich był Tommy Robinson. Jest to kontrowersyjny człowiek, były kibol, lider English Defence League, ale obecnie dziennikarz i autor. Określany czasami jako najbardziej znienawidzony człowiek w Anglii. Przy ostatnim naszym spotkaniu w Anglii wyraził duże zainteresowanie Polską, dlatego też go zaprosiłem. Nie zgadzam się z nim wszystkim, co mówi, ale rzadko kiedy ma się dokładnie te same zdania co swoi znajomi. I zresztą ja nie jestem ideologiem, jestem po prostu zwolennikiem wymiany dialogu. Dlatego też był moim gościem w Polsce. Gdy Antifa zaczęła na nas krzyczeć "Fuck off Nazi scum", absurdem jest to, że Tommy Robinson jest zatrudniony obecnie przez kanadyjskiego Żyda Ezra Levant, a sam ma otwarcie bardzo proizraelskie opinie. Ciężko więc oskarżyć go o nazizm, ideologii, której nierozłącznym elementem jest antysemityzm. Używanie słowa nazista przy każdej lepszej okazji nie tylko rozmywa znaczenie tego słowa, ale także jest obraźliwe wobec milion ofiar tej zbrodniczej ideologii. Zabawne też były oskarżenia o prowokacje ze strony jednego z uczestników tej demonstracji.
Nie dajcie się prowokować! Nie dajcie
Take your mask off.
W momencie, w którym zaczepiła nas Antifa, myśmy zaczęli odchodzić od demonstracji, żeby skierować się w kierunku Marszu Niepodległości, gdzie mieliśmy nagrywać. Nawet poza tym kontekstem, nawet gdybyśmy tam po prostu stali, to w czym jest to prowokacja? Nie mieliśmy transparentów, nie krzyczeliśmy niczego, a jak zaczęto na nas krzyczeć i nas obrażać, zaprosiliśmy działaczy Antify do rozmowy albo na wywiad. Czy dziennikarstwo dzisiaj jest prowokacją? Jedyne osoby, które były agresywne, zamaskowane, ubrane w styl parami- paramilitarnej bojówki, a do tego jeszcze bardzo wulgarne, to właśnie ci działacze Antify. Nie byli w stanie uznać tego, że ktoś ma inne zdanie niż oni. Zresztą mojego zdania nawet nie znają, ale od razu oskarżyli mnie o faszyzm, a i wyzywali mnie, moją mamę, moje siostry i znajomych od kurew.
Dobra, z kurwami się nie rozmawia.
W miarę zabawny był też moment, w którym padło pytanie o różnorodność. Jeden z działaczy pyta mnie: a gdzie twoja różnorodność? Akurat tak się składa, że myśmy tam stali z dwoma osobami z angielskiej klasy pracującej, z dziewczyną z klasy średniej, z kolegą, który jest pół Polakiem, pół Szwedem, kilkoma znajomymi, którzy mimo swoich poglądów raczej liberalno-lewicowych z ciekawości postanowili z nami przyjść i ocenić Marsz Niepodległości własnymi oczami. Wszyscy po naszej stronie byli kulturalni, otwarci na wymianę zdań i dialog. Można spokojnie powiedzieć, że w mojej grupie była różnorodność narodowościowa, polityczna, opinii, płci, a i też klasowa. Natomiast działacze Antify byli zamaskowani, ubrani jednolicie i razem skandowali y, agresywne slogany zamiast debatować. Taka kończąca myśl. Zabawnie, że to rzekome tolerancyjna strona okazała się tak mało tolerancyjna. Nie tylko wobec naszych poglądów, ale i także wobec naszych zaproszeń do debaty, rozmowy i wywiadu. A więc to jest mój materiał na temat marszu. Miał początkowo trochę inaczej wyglądać. Postanowiłem jednak skoncentrować się na tym spotkaniu z Antifą, dlatego że tyle zostało powiedziane już na temat Marszu Niepodległości. Myślę, że mało co mógłbym dodać moim materiałem. Dlatego też postanowiłem się skoncentrować na tym, na tym niszowym, niszowym spotkaniu właśnie z Antifą. Dla mnie było to ciekawe. Ostatni raz miałem styczność z Antifą, jak kręciłem materiał w Rochdale na północy Anglii. Wtedy zostałem wręcz otoczony przez tych członków działaczy Antify. Próbowali mi wyrwać, mnie i mojemu bratu próbowali wyrwać sprzęt i prawie doszło do, do pobicia. I było to bardzo nieprzyjemne spotkanie. Na szczęście interweniowała policja. Więc tak, ale było ciekawe właśnie spotkać Antifę tutaj teraz w Polsce, zobaczyć to z trochę innej perspektywy. Też było ciekawe to, że mieliśmy ze sobą właśnie gości z Anglii, którzy zupełnie inaczej patrzyli na tą demonstrację niż my, dlatego że oni są przyzwyczajeni do zupełnie czegoś innego w Anglii, są przyzwyczajeni właśnie do bardziej do multikulturowego społeczeństwa, więc dla nich ta jednolitość, homogeniczność polskiego społeczeństwa była, była trochę zaskoczeniem.
Dziękuję, że oglądacie i mam nadzieję, że do zobaczenia niedługo. Pozdrawiam serdecznie.